Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania witam Cię ja, czyli Alina Kaźmierczak. Pewnie już słyszałeś, słyszałaś o zasadzie ręki. To jest zasada, która mówi, że jesteśmy wypadkową 5 osób, z którymi najczęściej przebywamy. I warto sobie od czasu do czasu zrobić taką analizę właśnie tych 5 osób, zobaczyć, czy te 5 osób to większość nas ciągnie w dół, czy może ciągnie w górę. W związku z tym przygotowałam Ci dzisiaj również pewną historię. Pewnego razu komar zagadnął muchę i mówi: słuchaj, mucha, gdzie ja znajdę w pobliżu kwiaty? A mucha mówi: nie, no kwiatów to tutaj nie ma. Mogę ci powiedzieć, gdzie jest obornik, gdzie jest śmieciowisko, gdzie można znaleźć jakąś fajną kupę. To jestem ci w stanie w okolicy powiedzieć. Komar sobie mówi: kurczę, no dobra, no dzięki za informację i poleciał dalej. Ale za chwilę znalazł pszczołę, spotkał i mówi: cześć, słuchaj, czy ty wiesz może, gdzie tu w okolicy są kwiaty? A pszczoła mówi: słuchaj, wszędzie dookoła są cudowne kwiaty. Tutaj obok jest łąka, tu za chwilę znajdziesz ogródek przepiękny, który ma piękne kwiaty, a tutaj na rowie również znajdziesz przepiękne, bardzo pachnące kwiaty. I ta przypowieść również mówi o tym, z kim się zadajesz, takim się stajesz. Czy bardziej wśród swoich przyjaciół masz muchy, czy masz więcej pszczółek wokół siebie? Przeanalizuj sobie, bo warto na to zwrócić uwagę, kiedy budujesz na nowo siebie. Lepiej szukać pszczółek, bo one bardziej optymistycznie patrzą na świat. A jeżeli będziesz w swoim gronie miał właśnie takie muchy, no to będziesz się w tej smole i w tym całym oborniku beblał. Pytanie, czego chcesz? Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.